Hej, o dziś sobie zobaczymy najnowszy update, który jest tutaj na Brookhaven i w ogóle wcześniej nie robiłam tych update'ów, nie sprawdzałam ich w ogóle. I jakieś ostatnie, powiedzmy dwa razy, jak sprawdzałam, to pisaliście, że bardzo wam się to podoba. Więc mi też się bardzo podoba, jak wam się podoba. Tak, ble, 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 masło maślane. Więc sobie sprawdzimy. I tak, no pierwsze co widzimy to jest sklep. Już widzę z daleka, że to wygląda mega ładnie. I ktoś tam w ogóle postawił balony lub te balony są. Nie wiem dokładnie, bo tam jeszcze nie byłam. I mamy tak jeszcze sklep z ubraniami zrobiony. Ten, gdzie podpisujemy powiedzmy dokumenty do auta, czyli Automall. E, I jeszcze jedna rzecz była... Aha, bank był odnowiony, faktycznie. No i patrzcie, polecimy... Oj, sorki, sorki, tutaj broi nami, broi. Polecimy sobie do sklepu i powiem wam, on wygląda genialnie. Jestem mega... Jestem w totalnym szoku. Kasa jest w tym samym miejscu, no spoko, ale patrzcie, co my tutaj mamy, ale super! A, że jakieś urodziny, coś tam. Dobra, tu są jakieś chlebki, bagietki, tu jest tort ten wielki, możemy sobie go wziąć. To jest y, precelki, bajgle, coś takiego. Możecie mi, y, mnie poprawić. Tu są ciasteczka, tu są y, jakieś takie y, muffinki, muffinki, babeczki. No, tu sobie bierzemy koszyczek, tu są kwiatki, w sensie roślinki. Ja uwielbiam roślinki i bardzo się cieszę, że tutaj zostały dodane. Y, teraz mamy tutaj te lodówki, takie napicie, a nie tam. Więc spoko. I w ogóle jest lada mięsna. O kurcze, ale fajnie. Ej, no dobra, no nad tym się rozpływać nie będziemy, no bo to było, to fakt. Ale ogólnie lodówki też przeszły troszeczkę chyba design, bo były białe z tego co wiem. Widzicie? Wczoraj nagrywałam Brookhaven i, i dzisiaj już nie pamiętam. Tak to jest, skleroza nami, skleroza. I to w ogóle jak ślicznie wygląda, te banany poukładane i jabłuszka, o Jezu, ale mam ochotę teraz na jabłko zielone, o mniam, ale w takim prawdziwym życiu. Nie, ja chcę wyjść z wózka. Tu mamy pizzę, no znowu się wpakowałam do wózka. Tu są, aha, tu są kanapki, takie coś. Wyobraźcie sobie, jesteście w Brookhaven, idziecie do pracy, tak jak ja robię y, całą serię, że pracuję w każdych zawodach i idziemy sobie do pracy, ty, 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 i co? I wtedy skakujemy sobie po śniadanko, bierzemy chyba kawałeczek serka, jakieś coś tam, tutaj ten, albo kanapkę i biegniemy sobie dalej. Ej, nice, mega fajne. No i rybki, wiadomo, nie możemy tego wziąć, ale to mega ładnie wygląda teraz. I tak, i teraz, jak będziecie sobie grać ze znajomymi, to oni mogą udawać nas sprzedawców. To jest fajne, to jest bardzo fajne. Tu jest stek.
Uuu. Najbardziej chyba, szczerze, mi się podobają właśnie te lady, takie i z mięsem, i z tym, i tym, i te warzywa, ale te półeczki też są niczego sobie, no powiedzmy sobie szczerze, półeczki też są bardzo fajne. Dobra, tutaj zostały dwie te o lodówki. No spoko, spoko. Tu mamy jakieś coś, nie możemy tych brać produktów, ale... Uff, se ziewłam, <laughs> ale wygląda to fajnie. Ktoś mi daje pizzę.
Huh?
Nela daje mi pizzę. Dobra, zjadłam Nela, już. I tutaj chipsy są teraz na takich półkach. A w ogóle powiem wam coś. Pamiętacie może coś takiego, jak kiedyś za dzieciaka były, wchodzi, no, wchodziliśmy do takiego sklepu i były takie taśmy, tak wam tutaj pokażę, taka jakby taśma i na tym były takie małe paczki chipsów. Jak ktoś to pamięta, to dajcie znać, bo wiem, że teraz też są w sklepach, ale po prostu kiedyś były takie stara edycja maczug i takich rzeczy, bo teraz te opakowania wszystkie są totalnie odnowione, a wcześniej to tak, no fajnie to wyglądało. I w ogóle dajcie znać, jak takie właśnie chipsy kupowaliście i zawsze wybieraliście z samego dołu, bo ja tak robiłam. Nie wiem dlaczego, po prostu z samego dołu brałam, bo się bałam, że zawsze ta taśma się rozwali. <laughs> Ja miałam taką schizę. Dobra, idziemy do automolu. Powiem wam szczerze, ja tutaj bywałam dość rzadko, ale no już widzę, że to wygląda o wiele ładniej. Ej, wtedy była lipa. Naprawdę, wtedy była lipa. A teraz? <gasps> Jeep!
Huh?
To jest Jeep Belli. O jacie. A to jest... Nie, nie mój. Ale to jest Jeep Belli. I Bella by chciała takiego Jeepa, tylko różowego. Tak. Tu se podpisujemy. Tak, tak. Za Range Rovera dziesięć milionów. Tak, idziemy <laughs> dalej. U, to jakieś biurko, patrzcie. O, pracuję, pracuję. Ej, nie ma tutaj, że jak wciskamy A, to... E, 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 bla, bla. <laughs> Jak wciskamy E, to coś tutaj się dzieje. Ale to jest chyba terminal. Nie, nie. A nie wiem. Ale fajne. O kurczaki. Tutaj znowu to tak zwany dealer samochodów tu siedzi. Tak, w sensie wiecie. Dealer, sprzedawca taki. Pani Nelo! O, już siadam, już chwila. Y, jaki samochód by pani chciała? Taki samochód by... <gasps> Ale kozackie! Patrzcie! Ej, my sobie wybieramy! Dzień dobry! Ej, ale super! O, takiego. <laughs> To jest Toyota Yaris. <laughs> Dobra, damy dwa jeepy. Nice. Tu jest znowu roślinka jakaś. Uuu, ale ej, to jest... Ja nie wiem, czy to było takie ogromne. To jest mega duże teraz. Chyba że ja po prostu aż tak rzadko byłam, że nawet nie pamiętam. <laughs> Przyszło mi, że za niedługo bank zostanie w ogóle zamknięty. Rozumiecie to? Więc my teraz biegniemy sobie do banku. Tak, zanim ja potuptam, to minie bardzo dużo czasu. Ej, ale tak mijając ten sklep, no wygląda on mega dobrze. Naprawdę, prześlicznie on wygląda.
Właśnie teraz się zrobiła jakaś taka moda na te drewno i w ogóle. Chyba że ja się jakoś cofnęłam, nie wiem. I nie pamiętałam, że tak już było dawno. Ale jakieś lamele, drewno, coś tam. <laughs> Takie rzeczy. Uuu, no to wygląda też mega realistycznie. W sensie i realistycznie, i elegancko. Ej, mega ładnie. Te dywaniki tutaj i jakieś te ledy, taśmy LEDowe. O, i tutaj takie małe te, ja to nazywam kapsułkami. Ale to ogólnie, nie wiem, niektórzy na to mówią oczka czy coś tam. No takie tam rzeczy. No tutaj też weźmiemy sobie kartę. Nie tu, nie tu nami. Na górę, na górę, na górę. I nie wiem, czy tutaj coś się zmieniło. Yy, huh. Ej. Hmm, ta, ta ściana chyba się zmieniła, ale tu jakoś więcej. Chyba że ja źle patrzę. Ale powiem wam, że no, widać, że jest zmiana, ale nie jakaś super mega wow. Ale dół naprawdę robi wrażenie. Teraz polecimy do sklepu z ubraniami. Tak, bo tutaj miałam iść i tu wygląda pięknie. A, i tu mamy przedział. Tu jest e, taki, powiedzmy, męski, a tu mamy damski. Dobra, takie buty. Ej, kasa tutaj jest. Ej, patrzcie. Ej, no ale też się nie da, że w, wiecie, wciskamy ej i tam leci coś, ty, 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 nie? Ale by było mega fajnie. I w ogóle te koszulki teraz, tu są jakieś stroje, patrzcie, czekajcie, bo ja mam spódniczkę, nie będzie widać niestety chyba. Oj, dziewczyny, aha, no, a widzicie, widzicie, tak to jest. Dobra, może jakąś taką, o, koszulki mi się zmieniają. Szukam jakiejś ładnej. Czekajcie, tam była z orzeszkiem, y, tu może coś, o, fajna. Ej, bluza. Bo teraz jest sezon na hua hua. A Bella nie wiedziała, co to jest sezon na hua hua. Dobra, ale ja widziałam, że tu jest jeszcze przymierzalnia. I uuu, tu też jest ta taśma LEDowa taka. No i tam jest mega czysto, bo często jak się chodzi do przymierzalni, to nie jest wcale tak czysto. To mi się podoba. Tutaj wiesz, możecie sobie usiąść, przymierzyć sobie butki, coś tam. To co jest szkoda, że w Robloxie nie ma takich luster typu, że naprawdę my się tam odbijamy, bo to by było mega fajne. No ale no cóż, dobra, okej. Pomocy! Dajcie mi wejść! Może jakąś y, koszulkę sobie męską weźmiemy. O ja cię, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Jakąś koszulkę męską, ale jakąś taką... W... To jest męska? Co? Co jest? O nie! Ej, coś tutaj się <laughs> pomieszało, ewidentnie. <laughs> Ale ja nie mogę. O ja cię. Dobra, ja zostawię sobie to. <laughs> Haha, ja będę w tym. Jeśli podobał się dzisiejszy odcinek, to zostawcie mi łapkę w górę i możecie dać znać w komentarzu, czy już patrzyliście na najnowszy update. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!